Jest!
Rzeczywiście ten sezon był dla mnie bardzo trudny. Na ostatnim rajdzie miałem 3 punkty straty do Sławka. Sławek był na trzecim miejscu, ja byłem na czwartym miejscu i tak naprawdę tutaj była rozgrywka, kto popełni mniej błędów, ten pewnie będzie drugim wicemistrzem. Na szczęście udało mi się nie popełnić tych błędów. Uniknąłem kapcia i myślę, że moje tempo było <clears throat> dosyć, dosyć dobre. No i po tak trudnym sezonie jestem drugim wicemistrzem. Dzisiaj przyjechałem drugi w klasie szóstej, czwarty w autach przednionapędowych. Podsumowując cały rajd i skalę jego trudności, jestem zadowolony, że jestem na mecie. Cel jest osiągnięty. Ze Sławkiem, myślę, będziemy konfrontowali się również w następnym sezonie.
A na mecie Rajdu Dolnośląskiego Radek Typa i Bartek Jakubowski, a o wręczenie pucharów poprosimy Grzegorza Skibę, prezesa Automobil Klubu Ziemi Kłodzkiej. Radek Typa i Bartek Jakubowski wywalczyli drugie miejsce w klasie szóstej. Radek Typa i Bartek Jakubowski, drugie miejsce w klasie szóstej. Radku, wszyscy skarżą się, że był to trudny rajd. Ja myślę, że startując od lat w Mistrzostwach Polski, wiadomo było, że na ziemi kłodzkiej trzeba się zmierzyć z trudnymi technicznie odcinkami.
No myślę, że nie w naturze kierowcy jest, żeby się skarżyć, ale ten rajd rzeczywiście był trudny dla nas pod względem fizycznym, ale też psychicznym. Tutaj poza trudnościami trasy musieliśmy cały czas kalkulować i myśleć po to, żeby osiągnąć element końcowy. Na szczęście zostaliśmy drugimi wicemistrzami i to było nasze założenie.
Duże brawa! Radek Typa i Bartek Jakubowski. Ciężko walczyli o mistrzostwo, teraz walczą o katalizator firmy Redux. To produkt zmniejszający zużycie paliwa. Radek Typa i Bartek Jakubowski zjeżdżają z mety, a na metę wjechać powinni bracia Szeja.